To poklikajmy w HS-a w takim razie. Cóż ciekawego może się zdarzyć dzisiaj? Jacy fantastyczni przeciwnicy oczekują? Cóż, tego dowiemy się już za chwilkę. <clears throat> A na początek oczywiście deck, bo to jest najważniejsze. Jak nie trudno domyślić się po nazwie. A, najpierw może weźmiemy w kolekcji. Jak nie trudno domyślić się po nazwie, deck opiera się raczej na morlokach, nie? Można wydedukować to. Nie jest to na pewno bardzo łatwe, ale można się domyślić. Co tu mamy? Jakiś tam lekki removal na starcie. Oczywiście Morloki, Leper Gnome, Morlock, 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 Totem, Morlock, Morlock, Morlock. Wilki, żaba, Morloki, totemy i oczywiście Bloodlust, żeby dopełnić dzieła zniszczenia. Oczywiście deck jest totalnie nobowy i no z dormu, bo cóż, bo mam legendara, tylko wsadzę do decku. No, jak można to inaczej rozegrać, wiadomo. Dobra, cóż ciekawego się zdarzy. Mam nadzieję, że gry będą bardzo szybkie, przeważnie są. Piąta, szósta tura i wiadomo, czy się wygrało, czy przegrało. Więc to jest przeważnie dobrą rzeczą. I zobaczymy, co tutaj będzie wylosowane. O, myślałem, że mam coś na monitorze. Dobra. Losuj, losuj, losuj. I co teraz się stanie? O, też drugi szaman. Ciekawe, czy ma równie trudny deck co ja. Tak, to jest ciekawe rozdanie. Cóż, Bloodlust się może przydać, ale jeszcze nie teraz. Potrzebny jest jakiś damage. To nam się przyda. Dwa moroki w cenie jednego też zawsze jest fajną rzeczą. No to chyba będzie ciekawe zagranie morlokami. Ale jeszcze nie w tej turze. Tak. Niech tutaj drugi szaman myśli, że nic nie robię. I zobaczymy, co teraz wyjdzie. To jest ciekawe. Dobra, nie zostaje nic innego jak morloki. Potem oczywiście można uderzyć jeszcze raz morlokami albo użyć totemu. O. Wilków lepiej nie używać, jak się ma tylko trzy many, gdyż potem no, nie ma za bardzo resursów na następną turę. Cóż się teraz stanie? Fajne jest to, że sobie można tutaj klikać, na przykład kosić ten mech, czy cokolwiek, zapalać ogniska. To jest ciekawe. Cóż, all other Murlocs have +1. Cóż możemy zrobić? <laughs> Dużego wyjścia tutaj nie mamy. Możemy jakiegoś totemu, żeby się nie spłukać z kart za szybko.
I zobaczymy, co się stanie. No chyba nasz przeciwnik tutaj liczy na jakiś endgame, więc może mieć jakieś mocne karty na później, więc tym lepiej zachować coś na ręku. Cóż się stanie? Jakiś AOE? Albo i nie. Cała ręka, 3 resursy. Bardzo ciekawe zagranie. 3 damage. No, niestety mój Oracle zginął. No ale na szczęście, bo to jest ten totem tutaj, którego można użyć i tego tutaj Questing Adventurera zabić. I zrobimy to w ten sposób. Troszeczkę źle ustawiłem, no ale trudno. Do widzenia. No i idziemy z damage'em. O, i też w razie czego będzie jakiś removal na potem i można użyć sobie wilków, żeby był jakiś protektor. Zaraz zacznie się chyba czas <clears throat> innych. O właśnie, tu by się przydał protektor, więc tutaj zwaliłem, no ale trudno. Healing totem, no ciekawe, ciekawe. No dobra, co można zrobić? Oczywiście można zrobić tak, żeby mieć jakichś protektorów, rzucić sobie tego healing totem i zawsze niszczyć przeciwnikowi, zwłaszcza szamanom, żeby później jakiś Bloodlust tudzież Rockbiter Weapon nie wskoczył, bo to potrafi zaboleć. Zawsze boli. No, jest protektor. No ciekawe. No teraz by się przydał Bloodlust, żeby to wszystko dopiąć i można tutaj zrobić one turn killa. No ale to jeszcze nie nastąpi teraz. Co ja mogę zrobić? To będzie bolało. Tak, on ma tutaj 3. No dużo nie mogę zdziałać niestety. To będzie boleć. No nic, trudno. Można się pozbyć tych tutaj. No to będzie bardzo niekorzystna dla mnie wymiana. Ale trudno. Albo w sumie zobaczymy, co zrobi. Rzadko daję przeciwnikowi turę, ale szkoda mi karta. No już wskoczy mi jakiś Bloodlust w następnej turze. Mana Tide, no dobre zagranie.
We must cleanse the Sunwell.
No to już zacznie niedługo boleć, niestety. A to jest ciekawe. No cóż, zawsze to jest jeden punkt, który można mniej użyć, a jest i nasz Nosdormu. No to co? Dobrze byłoby użyć tego wspaniałego czaru. Może uda się tutaj ściągnąć tego Tazdingo.
No, całkiem nieźle, całkiem, całkiem nieźle. Czyli co, można poświęcić totem? Oczywiście zdjąć jemu totem. Co by się za bardzo nie rozchojraczył. Co, użyć swojego totemu. Resztę kart lepiej zachować. Zwłaszcza tego <clears throat> pana z szarżą. Gdyż może być użyty do removala. Bo to w sumie są te, bo to w sumie jest ten, tutaj ten Morlock szarżą, w razie czego móc go dopalić i zniszczyć jakąś tam mocniejszą kreaturę. Tak jak teraz to zaprezentuje nasz szaman z naprzeciwka. Albo i nie. No cóż, wilka im pewnie zjedzie. Tak. Taki pewnie jest tylko plan. Zabić mi wilka. No dobra, no to zabiliśmy wilka. Bywa i tak. No, Bloodlusta nadal nie ma, no ale trudno. Nie ma też jakiegoś mocniejszego dociągu, co też trochę boli, bo gra się zaczyna robić bardzo, bardzo długa i bardzo, bardzo nudna przez to, czego też nie lubię. Dobra, rzucimy sobie jakiegoś totema. No, nie jest źle, jest cały komplet. To zrobimy tak. To trzeba zdjąć. Pyk i do widzenia. Kurczę, przy takiej przewadze już dawno powinienem wygrać, jeśli chodzi o przewagę na stole, rzecz jasna, w samej ilości kart. No ale niestety nie ma nic za darmo. Aha, tutaj będzie kolejny zboostowany Morlock. No ciekawe, ciekawe. Cóż jeszcze?
We must cleanse the Sunwell.
Oho, się uwziął tutaj na mojego Dazzlinga niestety. No bywa i tak, takie jest smutne życie. No, nadal nie jest to Bloodlust, no ale coraz, coraz bliżej do niego. To co, no Stormu, który nam powinien zakończyć turę, później, jeśli przeżyje, to się rzuci na niego jakieś lepsze czary. Cóż, rzucimy tylko 3 karty, więc tutaj nie wiem, czy ta 15-sekundowa tura mu jakoś bardzo, bardzo zaboli, no ale zawsze, powinno już go odliczać, no ale no właśnie. No właśnie, nie ma za bardzo czasu. Cóż możesz zrobić? No i <clears throat> wygląda na to, że gra zostanie wygrana i to bez użycia Bloodlusta, ani Murloków. No jest to bardzo fajne. Mało czasu, no ale raz, dwa. Dziękuję, dobranoc. Niestety dłużej niż to powinno wyglądać, no ale trudno. Tra-ta-ta-ta. Dobra, to jeszcze jedna szybka gierka, tak żeby zobaczyć, co się może stać. Oczywiście jedziemy Murloc Power. Gdyż cóż może być lepszego niż moc Murloków? Wydaje mi się, że nic. Nic nie może być lepsze niż Murloki. Nic, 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 nic.
I kolejny potężny przeciwnik. Czyli będą fireballe.
You asked for it.
To też ciekawe. Cóż, poprzednio zdyskardowałem Bloodlusta i się na mnie obraził, nie wszedł na rękę. No ale cóż, to się przyda, żeby mieć co robić w pierwszych turach. <clears throat> I teraz pytanie, czy opłaca się ustawiać tego Murloc Raidera, który zaraz dostanie z Fireballa, czy też nie. No ale zawsze lepiej, żeby ten magik zużył Fireballa na Murloca niż na mnie. Jest to zawsze też pewne tutaj związanie dwóch zasobów many. Ale zobaczymy, no lepsze by to było wystawić w takim tandemie i wtedy byłoby to cięższe do zdjęcia, więc chyba oho, ho. To by sobie poczekamy teraz na jakąś ciekawszą rozgrywkę. Możliwe, że to raczej nie wygram, bo jeszcze nic nie mam na stole. Nie zadaje się damage'u, a to jest bardzo ważne. Potem niedługo nasz tutaj magik będzie miał potężne AOE, które też nie jest dobre dla nas, zwłaszcza jak mamy kreatury, które mają mało hapsów. Więc tym bardziej lepiej sobie zostawić jakiś mrok. Tak, i teraz będziemy myśleć, co tu można zrobić, mając 0 many. Tak, to jest pewnie problem pierwszego świata. No nic, trudno. Tak, tak.
The elements will destroy you.
Tutaj jakaś przyjacielska groźba. Może się ogarnie, że czas się ruszyć. Przydałaby się też swoją drogą jakaś emotykonka rusz dupę chuju, no ale trudno. Nie można mieć wszystkiego. Tak, wyrzucisz jakąś kartę za 0 na pewno. Tak, którą z kart za 0 możesz użyć?
What to do? What to do?
Tak, tak. <clears throat> Na pewno wszystkie są.
Time runs out on me.
No jeśli dobrze pamiętam, jeśli przeciwnik nic nie zrobił w ciągu tury później, a chociaż nie, był użyty fireball. No to brawo, dziękujemy, że zechciałeś tutaj.
It works.
Tak. Dobra, to totemik. Może się trafi jakiś, a dobra, nie jest źle. Protektor. A w następnej turze już będzie można użyć tego przyjemnego tutaj zestawu. Miejmy taką nadzieję przynajmniej. Bo no nawet jeśli nie wyjdzie, no to przeciwnik będzie się musiał trochę tam nagłowić, żeby to wszystko zdjąć. O, potem jeszcze jak się ich da dopalić totemem, to będzie bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. Znaczy dla mnie rzecz jasna.
Job's done.
Tak. No to grajmy. Coś możemy zapalić. Wszystko, co się dało, się kliknęło. Jakąś tęczę. Ona chyba nie spłonie. Dobra. Tak.
Teraz zaczyna się zabawa.
Hmm.
No nie, no tylko 8 kart na ręku i 4 zasoby. Na pewno nie ma żadnej karty, która mogłaby spełniać te wymagania. Cóż zrobić? Co zrobić?
Someday I'll be just like you.
Ciekawe, czyli możemy się spodziewać Arcane Missiles? Czy Arcane Blast? No, sekret. Tajemna tajemnica. Albo i sekretna tajemnica. <laughs> Czy chcę zrobić coś tak głupiego jak dopalenie wszystkich Murloków? All other Murlocs, czyli ten by miał już z piątaka. No nie wiem, nie wiem. To są te śmieszne zagrywki. Dobra, ten na pewno nie może istnieć, to jest bardziej niż pewne. Zobaczmy, czy mój Murloc zginie. Nie zginie, to jest ciekawe. Czyżby to był w takim razie counterspell? O kurczę, śmieszna sprawa. Śmieszna sprawa. Cóż, dobrze nie wystawiłem żadnego Nozdormu. Więc nie jest tak źle. Mogłem wystawić jakiś, o, na przykład tego totema.
Squire, attend me.
O, ciekawe, ciekawe.
Ready, sir.
Dobrze, nie mam szarży. A ja mam na szczęście mój Overload, w którym patrzę Fork Lightning, tudzież błyskawica widelcowa, tak? <laughs> Dobra, dobra. Liczymy na to, że będzie coś, co nam zboostuje tutaj to uderzenie. Ach, no niestety. Ale też nie najgorzej. No cóż, trzeba się będzie chyba pozbyć pana Murloka tutaj. Strajdujemy go za... Tak, strajdujemy pana Murloka za rycerza. Zniszczymy totem totemem.
Job's done.
I gramy dalej. Rockbiter, nie jest źle. Cóż, teraz będzie nieciekawie, bo w siódmej turze już można się spodziewać czegoś takiego jak Fire Blast. Bodajże tak to się nazywa, czy Fire Strike, whatever. Coś z ogniem i AOE, które zadaje dużo damage'u i kosztuje 7. I boli wszystkie moje murloki i inne kreatury, które mają mniej niż 3 życia.
I wait.
Tak, chyba do tego momentu czeka tutaj ten nasz wesoły magik.
Ready for action!
Się nawystawiał.
Squire, attend me. Ready, sir.
Oczywiście wystarczyłby jakiś AOE. Tak, i teraz on pewnie myśli, że mi zjedzie wszystko AOE.
Zrobimy tak. Mam nadzieję, że coś tam przeżyje w następnej turze. Rzucimy jeszcze to, niech to. Należy mieć pewność, że to pójdzie i będzie można zacząć wystawiać jakieś sensowniejsze kreatury. Bo w sumie tutaj nie ma nic, co by mnie jakoś drogo kosztowało. No, będzie mi brakować mojego Mana Tide totemu, no ale trudno. Chyba że nie ma Flame Strike'a. No to mnie zaskoczy w tym momencie. I będzie można tutaj użyć jakichś tutaj powiedzmy Rockbiterów czy
What to do?
Arcane Explosion. No też nie głupio w sumie. Ten moment musiał kiedyś nadejść, niestety. Sekretna tajemnica.
<laughs> It's time for a little blood.
Czyli jeśli to też jest kopii, to dobrze by wystawić powiedzmy coś, co będzie boostować moje murloki, czyli tego orakla. Zaraz się dowiemy. Nie, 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 tylko nie totem. Ten totem, no okej. Znaczy, no też nie okej, ale o, teraz jest Bloodlust, który jest absolutnie tutaj zbędny. No to co? Zobaczmy, co to była za karta. No, to nie był kopii, niestety. Jeszcze 6. Cóż, dużo tutaj się nie zdziała. Trzeba wyjść z wilków i coś może by się udało zniszczyć. Czy gdybym zużył Bloodlusta, to bym to mógł zczyścić, ale to by nie było zbyt dobre. Zwłaszcza dla mnie. A nie lubię tych zagrań, które są niedobre dla mnie. Rzucimy wilki. Ła. No to nie rzucimy wilków w takim razie. To trochę boli. O, well played. Oczywiście to było całkowicie randomowe i <clears throat> no niestety teraz trzeba myśleć, trzeba kombinować, trzeba się ugłowić. Zrobimy coś takiego. Bo ten tutaj berserker jest zbyt niebezpieczny, żeby tak sobie hasać beztrosko. Okej. Cóż, przynajmniej zadziałał jeszcze i totem przyzwał jeszcze Murloka. No nie jest źle. Teraz by można było użyć tych dwóch kart w fajnym combo. 7 za 8. No w następnej turze będzie to możliwe. Czyli on by miał wtedy 3, 4 plus 2, 6. No można wtedy już działać jakiś damage i na przykład zabić tego typa.
Behold the might of Stormwind!
O, whenever a Murloc is summoned, gain +1. No to jest fajna karta, nie powiem, że nie. Więc zróbmy tak, jak chcemy.
Dobra. No cóż, szkoda, że zaraz zginie, no ale trudno. Chyba, żebyśmy tutaj zrobili... Nie, tak czy siak zginie. No cóż. <clears throat> Trudno. Mam za mało kart, które zabiją jakieś tutaj potężnie i gry się przedłużają. No bo to faktycznie przy tym, co ja tutaj mam, już dawno powinien przegrać. A tutaj jeszcze coś ciągnę, no. Czyli brakuje tego dynamizmu tutaj, niestety. Trzeba będzie stworzyć coś szybszego, no bo kto by to chciał oglądać później, to jest inna rzecz. No też takie tutaj klikanie na tym wszystkim tutaj dużo nie daje. No zwłaszcza jak tutaj nasz przeciwnik się zastanawia nad jakimiś różnymi rzeczami, ale na pewno nie nad grą. I to nie jest fajne. Niestety nie. Gin kocie. Polimorf. No cóż, bywa i tak.
I got the best deals anywhere.
On ma najlepsze deale na mieście. No niestety. Czy będzie atakował mnie, czy totem? Jak nie zaatakuje totemów, to będzie można sobie jebnąć Bloodlusta, albo i nie. No okej. Czyli 9. Można użyć tego, który zostanie owce. Można użyć tego w połączeniu z tym i po prostu wyczyścić wszystko. I kotemu bym się skłaniał. Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Dwa. No i co? I patrz, no owcą ci zabije rycerza chłopcze. Taką mam moc. O, dobra, jest pan protektor. I co? Tego się trzeba będzie zabić niestety. Tutaj się coś wyrzuci, a tutaj machnemy jakiś damage. I może nawet nie zginiemy od jakiegoś tam AOE za chwilę. 4 kart, cóż tam się może zdarzyć. No i jak tam nie zginie, to będzie można użyć jakiegoś Bloodlusta. Oho. Whenever cast a spell, draw a card, to się naciągnie. Ciekawe. A mój to tam leży. Dziwne, że go jeszcze nie zabiłem, ale jednak Flame Strike, niestety. Ła. No ale ta Dingo przeżył. Sen'jin Shieldmasta rządzi. Trolle zawsze były najlepsze. Szkoda, że tak mało dodatków w WoWie o nich było. No ale niestety. Może w przyszłym się coś zdarzy. Dobra, whenever Murloc summon gain +1 attack. O, i to nam się bardzo ładnie tutaj scali. A no Storm zostawimy sobie na później. Jakiś tutaj totemik. No wolałbym heala. Nie powiem, że nie.
To ma teraz tą rękę kart i mnie dojedzie, więc cóż, trzeba robić to, co można. <clears throat>
May my ancestors watch over.
Ciekawe. Dziwne, że jeszcze nie dostałem żadnych.
May my ancestors watch over.
<laughs> Lubisz się powtarzać, chłopcze. Teraz by mi się przydało jakieś AE, których oczywiście nie uświadczę, znając życie. All other Murlocs have +1. No dobra. Wydaje mi się, że nie ma nic innego do zrobienia. Tylko zrobić jakiś all-in, all-inclusive, no bo co można zrobić w takie... Cóż zrobisz, gdy nic nie zrobisz? Ma 5-2. Podobają mi się te staty, nie powiem, że nie. Więc zadajmy tutaj jakiś potężniejszy damage. Czy zrobić all-in teraz, czy też nie?
I wonder.
Pyk. Pyk.
Feel the power.
Dobra, trzeba tutaj zadać jakiś damage, bo to opcja, że miał tylko 16 hapsów. To oczywiście trzeba zabić. Dobra, no prawie się udało wyrównać. Może ten Zdorm nawet coś poatakuje, ale przy takiej przewadze kart nie wiem, czy mi się coś uda zrobić. No zobaczymy. I jeszcze nie wezmę świeczki. No ciekawe, czy żeby jakieś tutaj fireballe poszły w ruch. O kurde. No to zabolało. Hu, hu, hu. Grubo. No nic, to się raczej przegra pewnie.
Well played.
Jest well played, no to zaraz mnie trzaśnie. No cóż, miał być noc normu, nie będzie noc normu. Nie ma tak dobrze.
Job's done.
I tak się przegrało, więc nie ma to tamto.
I thank you.
Można robić głupie rzeczy. 3, 5, 8.
The Frost Wolf stands ready.
Hu, hu, hu. Tak, no i tak to jest, jak się pozwoli przeciwnikowi tutaj bawić za bardzo na planszy. Tym się to kończy. No i tym, jeśli oczywiście ma się kiepski deck. Rush jest dobry, ale nie zawsze wychodzi, to jest ten problem. Niestety już trzeba będzie zacząć grać bardziej, no, skillowo, że tak powiem. No ho, ho, <laughs> mana Wyrm w ostatniej turze.
Mind if I roll need?
To będzie jakiś all-in. No w sumie już raczej moja żadna nie wskoczy, przynajmniej żadne, które mógłbym coś zdziałać. No dobra, tak się bawić to się bawić.
There is little time.
Well played.
Will elements guide me?
No ale wyszedłem z Legendara, więc pokazałem skilla moim przeciwnikowi. To jest najważniejsze w tym momencie. Tak. Jestem zwycięzcą. Dobra, to by było na tyle. Have fun and get a life.